Z miasta Beatlesów wita Państwa serdecznie Dariusz Szpakowski. Wraz ze mną ten mecz komentować będzie Jacek Laskowski. Historia meczów Liverpoolu z Arsenalem obfituje we wspaniałe chwile, ale nic nie równa się końcówce sezonu z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku.
W ostatniej kolejce Liverpool podejmował Arsenal i kanonierzy potrzebowali zwycięstwa dwoma golami, żeby wyprzedzić The Reds i sięgnąć po tytuł. Do dziewięćdziesiątej minuty było...
Czy będzie prowadzenie? Ech, było blisko, ale bramkarz, jak widzimy, rozpocznie. No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie. Skrzydłem ruszyli do przodu The Reds. Nikt im specjalnie nie przeszkadza. No, trwa oblężenie bramki rywala. Długi okres wymiany piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał. No i przejęli w ostatniej chwili. Mamy strzał, czy obejmą prowadzenie? Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Leandro Trossard. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Oddaje strzał. Piłka trafia w gracza z pola. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Henderson. To już koniec tej akcji. Piłka poza boiskiem i będziemy mieli aut bramkowy. Xhaka. Mikel Merino. Piłkarze Arsenalu wznowią grę z autu. Özil. Mikel Merino. Xhaka. Leandro Trossard. Strzela! Szkoda, że nie opanował tej piłki. Leandro Trossard. Wspaniale przechwycił.
Salah ma możliwość odegrania. Ale szansa na prowadzenie. Tak, gol! Pierwsza bramka! Teraz już powinno być łatwiej.
Zespół, który prowadzi, może grać na większym luzie. Z kolei druga drużyna ma jasny cel, trzeba gonić wynik.
Strzał z bliska i bramkarz musiał skapitulować. To było praktycznie nie do obronienia.
Zobacz, jak dobrze strzelec wybrał moment, w którym uderzył piłkę. Golkiper akurat przenosił ciężar ciała i nie mógł zareagować.
Przeciwnik wznawia grę po bramce dającej prowadzenie Liverpoolowi. Gyökeres. Już blisko pola karnego. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Chciał chyba trafić tym strzałem jakiegoś kibica na trybunach. Henderson. Salah. Fantastyczna interwencja, stanął na wysokości zadania, zażegnał niebezpieczeństwo. Mikel Merino. Özil posłał piłkę na dobieg. Ależ sprytnie zagrał prostopadłą piłkę. Ależ się teraz popisał refleksem, świetnie wyłapał. Henderson. Salah. Dobrze, przebił się.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Mikel Merino. Arsenal atakuje. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Ojej, nie ma, nie ma bramki, poprzeczka, a piłka nadal w grze.
Ależ
jeden do zera. Drugą połowę rozpoczęli kanonierzy. Xhaka. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym.
Będzie strzelał? Szkoda! Była szansa na wyrównanie.
Nie wyglądało to aż tak groźnie, ale strzał całkiem niezły, minimalnie niecelny. Jeśli będą dalej tak naciskać, to coś w końcu wpadnie do bramki.
Pierwszą połowę może zaliczyć zdecydowanie do udanych. Pokazał się z dobrej strony.
To
No, będzie gol? Liverpool wywalczył rzut rożny. Henderson, dośrodkowanie w pole karne z rożnego. Przed chwilą była szansa, teraz trzeba budować atak od początku. Xhaka. Dobre, skuteczne podanie. Gyökeres. Mesut Özil. Nieporozumienie i strata piłki. Uderzenie w stronę bramki. Mało brakowało, a byłby rzut rożny, ale piłka poleciała nieco w bok i wznowienie nastąpi zza linii bocznej. Coraz mniej czasu do końca, przegrywają. Słuszna decyzja trenera, decyduje się na zmianę. Mesut Özil, Mikel Merino, Gabriel Jesus, Özil, Henderson, Leandro Trossard, Salah. No, zdecydowanie nie jest w formie, stać go na znacznie więcej. Mikel Merino. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Trener postanowił wprowadzić do gry graczy rezerwowych.
na
Kapitalnie to zrobił! Chyba będzie gol! Zaprzepaszczona szansa na zdobycie bramki. Spalony. Druga połowa, coraz mniej czasu do końca, zespół przegrywa. Trener dokonuje słusznej zmiany, wprowadzając nowego gracza, który może ożywi grę. Za linię obrony bardzo sprytnie. Dalekie wybicie przez bramkarza. Declan Rice. Xhaka. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus! Do końca regulaminowego czasu gry jeszcze kwadrans. Henderson.
Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Gabriel Jesus. Rozpoczynają kontratak. Wspaniale przechwycił. Spotkanie jest bardzo wyrównane, niewiele do końca, ale nie ferowałbym tutaj jeszcze wyroków. Znakomicie zneutralizował atak przeciwnika. Gabriel Jesus. Może coś jeszcze z tego będzie. Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
A są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć, a zatem słusznie zachęcają ich do ostatniego wysiłku.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Piłka poza boiskiem, rzut rożny dla Liverpoolu. Trener zdejmuje go po naprawdę dobrym występie. Lovren! Szkoda tej okazji, strzał niecelny, a mogła być decydująca bramka.
Szkoda tym bardziej, że naprawdę niewiele brakowało.
Norgard, Leandro Trossard. Jeszcze tylko sto dwadzieścia sekund do końcowego gwizdka. Özil. Ta akcja w samej końcówce może doprowadzić do zmiany wyniku.
The referee has indicated there will be a minimum two minutes of added time.
Czy zdecyduje się na wrzutkę? Diogo Jota. Gwizdek sędziego.